Dzisiaj przygotowałam dla Was nowy odcinek z pomysłami na rzeczy, które możecie zrobić, kiedy się nudzicie. No to zaczynamy. Do pierwszego pomysłu potrzebny będzie kawałek plastikowej folii. I teraz użyję przezroczystej taśmy klejącej, żeby zrobić z tego taką torebeczkę. Czyli to po prostu sklejam wzdłuż tego brzegu. I teraz zaklejam to na dole. Do tej torebeczki dosypuję teraz brokat i różne małe koraliki. Ok, teraz to obetnę, żeby było troszeczkę mniejsze. I zaklejam to. Teraz postanowiłam narysować tutaj słodką buzię. Używam do tego markera permanentnego. Żeby to zabezpieczyć, zaklejam to taśmą klejącą. I teraz na sam koniec mam taki pasek papieru i przykleję go do góry torebki. Najpierw go zaginam, żeby zobaczyć, jaki rozmiar potrzebuję. Wycinam taki drugi pasek. Ozdobię to paseczkami. I teraz użyję dwustronnej taśmy klejącej, żeby to przykleić do torebki. I teraz to samo na dole. I gotowe. Mamy taką małą torebeczkę sensoryczną. Jest ona bardzo przyjemna w dotyku i według mnie fajnie wygląda. Zrobię jeszcze jedną i tutaj użyję kuleczek styropianowych. Ciekawa jestem, która Wam się bardziej podoba, ta czy ta pierwsza. Ja chyba wolę tą drugą. Tak w ogóle, po obejrzeniu całego odcinka dajcie mi znać w komentarzach, co Wam się dzisiaj najbardziej podobało. A teraz przejdźmy do drugiego pomysłu. Tutaj na początku rysuję kółko na kartce papieru.
I teraz dokładnie obok tego kółka rysuję pasek. Mój pasek będzie mieć szerokość dwa i pół centymetra. I powyżej tego paska rysuję drugie kółko. Tak to powinno wyglądać. Teraz tutaj narysuję pingwinka. Pokoloruję to sobie i potem to wycinam. Używam grubej taśmy klejącej, żeby to zakleić. Zaklejam to tak, żeby taśma na siebie nachodziła. I teraz obcinam nadmiar taśmy w ten sposób. Zostawiam go na tych paskach, a wzdłuż kółek go obcinam. Odwracam to teraz na drugą stronę i tutaj na środku, pomiędzy tymi kółkami, dokleję trochę glinki. Będzie to taki ciężarek. Zaklejam to teraz taśmą klejącą. I teraz nacinam te kawałki taśmy odstające od pasków, żeby to pozaklejać razem z tymi kółkami. I robię tak dookoła. A teraz ponacinam ten drugi kawałek taśmy i będę to dalej przyklejać prawie do końca. Zostawiam mały otwór. I teraz do środka włożę watę. Możecie też użyć na przykład chusteczek, jakichś pociętych torebek foliowych. Dajcie tego wypełnienia dość sporo. Na sam koniec doklejam. I mamy takie squishy, które samo się kręci. W ten sposób. Bardzo mi się to podoba. Kolejna rzecz, jaką możecie zrobić, kiedy się nudzicie, to ozdobne pudełeczko. Na takiej tekturce rysuję kształt serca. Wycinam to. I teraz dorysuję kształt odrobinę większy.
I to też wycinam. Teraz tutaj mam taką brokatową piankę Ewa. Możecie też użyć zwykłej. Odrysowuję tu mniejsze serduszko. A teraz na innym kolorze pianki odrysowuję to większe. Wycinam to. I teraz używam kleju na gorąco, żeby to ze sobą posklejać. Teraz mam tutaj taki pasek pianki o wysokości około trzech centymetrów i przykleję go do tego mniejszego serca w ten sposób. I pudełeczko jest prawie gotowe. Teraz przygotujmy pokrywkę. Na środek tego serca przykleję taki większy koralik. To będzie uchwyt do pokrywki. Tak to wygląda. I teraz możecie to ozdobić dowolnie, jak Wam się podoba. Możecie użyć naklejek, jakichś różnych jetów, co tylko Wam się podoba. Moje serduszko wygląda w ten sposób i pudełeczko jest gotowe. Ja tego pudełeczka użyję jako pudełeczka na biżuterię. Kolejna rzecz, jaką dzisiaj zrobimy, to będzie mały notesik. Kartkę papieru dzielę w ten sposób. Na prostokąty w wymiarach siedem na dziewięć i pół centymetra. Teraz je wycinam i każdy ten prostokąt zginam na pół. Ok. Teraz narysuję tutaj taki pasek o grubości pół centymetra. Jest on wzdłuż zagięcia. Zaginam go teraz. I tak to wygląda. I dokładnie to samo robię z resztą.
Teraz to ze sobą posklejam przy pomocy zwykłego kleju. I notesik jest w zasadzie gotowy, ale zróbmy jeszcze okładkę. Tutaj użyję kolorowej kartki papieru. Zaznaczam na niej wielkość trochę większą od tego notesiku, w ten sposób. I wycinam teraz ten pasek. I teraz przyjrzyjcie się dokładnie, jak to złożę, żeby powstała z tego okładka. I gotowe? Teraz włożę w to mój notesik. Jeżeli chcecie, możecie teraz ozdobić okładkę. Ja na osobnej kartce do papieru rysuję arbuzy. Koloruję je. Teraz to wycinam i użyję przezroczystej taśmy klejącej, żeby zrobić z tego takie naklejki. I gotowe! Możecie zrobić dużo różnych wzorów i kolorów. I na sam koniec, jeżeli się nudzicie, to zawsze dobrym pomysłem jest zrobienie slajma. Do miseczki nalewam klej. Teraz dodam piankę do golenia i to wymieszam. Na sam koniec dodaję boraks. I slime jest gotowy.
Podzielę go teraz na trzy równe części, mniej więcej. I każdą z nich pokoloruję na inny kolor. Zrobię kolor żółty, niebieski i różowy. Teraz wkładam te wszystkie slajmy do jednego pojemniczka. Zostawię to tak na chwilkę, na jakieś piętnaście minut. I tak to teraz wygląda. Ozdobię teraz wierzch tego brokatami. I gotowe! Dawno już nie robiłam slajma, było to bardzo przyjemne teraz. Czekam na Wasze komentarze, co Wam się dzisiaj najbardziej podobało. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Pa!